Powiem tak, na maksa współczuję twojemu dziecku, jeżeli każesz mu myć zęby zwykłą szczoteczką manualną. Nie wiem, czy jesteście świadomi, ale dosłownie robicie krzywdę swoim dzieciom, każąc im myć tym zęby. Bo po pierwsze, dzieci nie są w stanie dokładnie wyczyścić swoich zębów za pomocą tej szczoteczki, a po drugie, często jest to dla nich nieprzyjemne. I potem wychodzi, że prawie 90% dzieci w naszym kraju ma lub miało stwierdzoną próchnicę zębów. Dlatego ja dla swojego dziecka kupiłem szczoteczkę, która myje zęby szybko i skutecznie. Bo zajmuje jej to tylko 45 sekund i dodatkowo jest wyposażona w niebieskie światło LED, które działa antybakteryjnie. Wspiera ona też higienę jamy ustnej i zapobiega wcześniej wspomnianej próchnicy. Jest bardzo przyjemna dla dzieci i idealnie sprawdzi się też u każdego dziecka, ponieważ ma wbudowane aż trzy tryby szczotkowania. A trzecim trybem jest masaż dziąseł, który fajnie sprawdza się u dzieci, które mają nadwrażliwe dziąsła i zęby. W zestawie przychodzi z jedną końcówką, która starcza na około 3 miesiące użytkowania. Ja osobiście bardzo polecam, a jeżeli ktoś z Was chciałby kupić taką szczoteczkę swojemu dziecku, to możecie kupić ją poprzez link, który jest w opisie mojego profilu. A jeżeli link by nie działał, to napiszcie w komentarzu szczoteczka, a ja wyślę Wam nazwę strony, z której ja ją zamówiłem.